Dzień dobry Państwu. Już pora, byśmy zaczęli nasze spotkanie, bardzo ciekawe, bardzo interesujące, które w swoim, które brzmi tak: Teatr i kino w zasięgu ręki. I jest to spotkanie przeznaczone dla wszystkich tych, którzy kochają kino, teatr i wszystko, co się sztuką zowie, i plastyką, i działaniami o wymiarze właśnie artystycznym. Organizatorem imprezy jest Świętokrzyskie Centrum Doskonalenia Nauczycieli, Wojewódzki Dom Kultury oraz Filmoteka Polska. I y, mamy tutaj kilka takich ciekawych propozycji. Pierwsza część to będzie wręczenie laureatom konkursu plastycznego, o którym to za chwileczkę powie bliżej pan Marcin Janaszek, między innymi jeden z artystów tej instytucji, prowadzący dział animacji kultury. I jak przebiegał konkurs i Państwo wręczą nagrody laureatom konkursu, a później zaczniemy już część, która będzie okraszona występem monodramu pani Elwiry Romańczuk dotyczącym tworzenia spotkania George Sand z Chopinem, konkretnie dialog George Sand i, i właściwie z muzyką Chopina. I później część dotycząca filmu, bardzo ciekawe wystąpienia pana Jarka Skórskiego, też pracownika tej instytucji, który prowadzi szeroko już zakrojone działania właśnie związane z horyzontami filmowymi, szerzeniem w ogóle edukacji filmowej. I pani Ani Karp, która właśnie jako przedstawiciel, koordynator Filmoteki Szkolnej zaprezentuje ciekawe rozwiązania Na jak właściwie sztukę filmową realizować na lekcji z uczniami. To jest taka strawa dla ducha i dla ciała i bardzo ciekawa część, która dotyczy jak uczyć inaczej, właśnie w sferze dotyczącej tej, tej duszy właściwie, znaczy naszej wrażliwości, tak? Czyli rozwijania tej pasji artystycznej, tego, co się, co nam w duszy gra. Ja już oddaję panu Marcinowi mikrofon, bo uczniowie czekają z niecierpliwieniem na nagrody. Proszę.
Dziękuję bardzo. Jest nam niezmiernie miło, że przy tak pięknej okazji możemy przedstawić Państwu laureatów konkursu i plastycznego, i filmowego, bo to dwie kategorie i dwa różne tematy. Zaczniemy od konkursu filmowego, który realizowany był bardzo ciekawymi technikami. To konkurs, który opiewa piękno przyrody świętokrzyskiej, Świętokrzyskie czaruje, ale drugi konkurs to Powstanie styczniowe, historia w barwie i kolorze. Tu też poznamy laureatów. Dzisiaj wręczymy nagrody. Państwo mieli okazję zobaczyć te prace na korytarzu. Zapraszam do mikrofonu dyrektora Wojewódzkiego Domu Kultury, który jest dzisiaj z nami, pan Jarosław Machnicki. Bardzo proszę o zabranie głosu.
Serdecznie dziękuję, ale jeszcze na nic nie zasłużyłem, a tu już brawa poleciały. Proszę Państwa, dlaczego dzisiaj chcemy wręczyć nagrody akurat na takim spotkaniu? A, aby także nagłośnić te nasze formy, z którymi wychodzimy naprzeciw młodym ludziom, właśnie te formy a, kręcenia, nagrywania, robienia takich etiud, małych form filmowych, na razie związanych z województwem świętokrzyskim, z urokami tego województwa, z jakimiś takimi magicznymi miejscami. W każdej technice i każdym urządzeniem, które może służyć do nagrywania. Myślimy głównie o tych, którzy telefonem komórkowym będą sprawni w nagrywaniu bardzo krótkich form, pokazując te miejsca, które często omijamy albo ich nie znamy. Cudze chwalimy, swego nie znamy. I chcemy właśnie wszędzie, gdzie to możemy, zachęcić i trafiać do tych, którzy no, najbardziej są kreatywni, czyli nauczyciel, kiedy powie swoim uczniom, mówimy to samo dyrektorom domów kultury, że taka forma będzie się u nas rozwijała i bardzo jesteśmy na to zdeterminowani. Niedługo będziemy ogłaszali kolejny konkurs, on będzie plastyczno-fotograficzno-filmowy, który będziemy realizowali no, z tą instytucją, która w województwie powinna tego typu rzeczy robić, powinna uroki tego województwa mocno reklamować i ukazywać, czyli z Regionalną Organizacją Turystyczną, która mieści się nomen omen w tym budynku.
Wobec tego dzisiaj także korzystamy z tego, że jest rzecz przygotowana głównie przez Świętokrzyskie Centrum Doskonalenia Nauczycieli, natomiast my w partnerstwie w tym roku realizujemy chyba sześć konkursów razem i ten właśnie o Powstaniu Styczniowym jest jednym z tych wspólnych, wobec tego wspólnie próbujemy to zakończyć. No i może jeszcze jedno, że witam Państwa bardzo serdecznie w tym budynku. I tak się złożyło, że od samego początku, kiedy zaczęto go projektować, już w nazwie w trzydziestym drugim roku pojawił się dom. Witam Państwa w domu, w którym powinni wszyscy czuć się dobrze i do tego jak najserdeczniej zapraszam. Nie było po, ża- żadnego momentu w historii, gdzie nie używano określenia dom. Nawet w czasie okupacji Niemcy też mieli to w swojej nazwie, dlatego to jest najbardziej trwała nazwa. Czy on był robotniczy, czy on był wojewódzki, czy jakiś tam jeszcze inny, czy dom W F i P W, zawsze był dom. Dlatego witam Państwa w tym domu.
Dziękujemy bardzo. Czujmy się zatem jak w domu, drodzy Państwo. Twórzmy tę rodzinną atmosferę i w, w takim właśnie nastroju już teraz mamy przyjemność przekazać nagrody laureatom konkursu w tych dwóch wspomnianych kategoriach. Zaczniemy od konkursu dotyczącego piękna przyrody. Świętokrzyskie czaruje. Małgorzata Kaczmarek przeczyta protokół i za chwileczkę poprosimy laureatów, a pana dyrektora o wręczenie.
Dzień dobry Państwu. Ja chciałam jeszcze dodać, pan dyrektor w zasadzie wszystko powiedział, że konkurs ma być cykliczny. Organizujemy go wspólnie właśnie z Regionalną yy, Organizacją Turystyczną Rotem, yy, który ufundował yy, tutaj główne nagrody. Sponsorów mieliśmy więcej, wszystkich nie będę wymieniać, oprócz wiadomo Wojewódzkiego Domu Kultury. Także nagrodę niematerialną ufundowała Telewizja Polska, którą gościmy, dziękuję bardzo. Jest to krótki kurs dla laureatów filmowania i montażu właśnie w gościnnej telewizji naszej. Także nasze media, czyli Portal Informacji Kulturalnej i Radio Free włączyło się w promocję tego przedsięwzięcia. Mamy nadzieję, że, że będzie on kontynuowany, zresztą pan dyrektor już to zapowiedział. Ja króciutko przeczytam protokół z obrad jury. Ta pierwsza edycja no, nie była nie za bardzo bogata w ilość prac, ale myślę, że, że coś się zaczęło i będzie coraz lepiej.
Protokół z posiedzenia Rady Artystycznej Konkursu Filmowego Świętokrzyskie Czaruje. Pierwsza edycja, edycja była pod tytułem Piękno Przyrody. Konkurs odbywał się w dwóch kategoriach: filmy wykonane za pomocą telefonów komórkowych oraz filmy realizowane za pomocą innych technik. W sumie nadesłano dziewięć prac, w tym jeden nakręcony telefonem komórkowym, co nas martwi, ale myślę, że, że w następnych edycjach będzie lepiej. Jury w składzie pan Tadeusz Wiącek, filmoznawca, Jarosław Skórski, także filmoznawca oraz moja skromna osoba jako przedstawiciel Wojewódzkiego Domu Kultury. Ze względu na ilość nadesłanych filmów postanowiliśmy, że połączyć kategorie. Po, po obejrzeniu prac przy, przyznaliśmy pierwsze miejsce panu Krzysztof, Krzysztofowi Szczępkowi z Opatowa. Pan Krzysztof jest z nami. Zapraszam serdecznie.
Wręczamy nagrodę.
Nagrodę i poprosimy przedstawiciela R O T-u o wręczenie nagrody, nagrody pieniężnej w wartości trzysta pięćdziesiąt złotych.
Może tutaj proszę bardzo stanąć, ustawimy wszystkich, żeby wspólne zdjęcie na koniec wykonać.
Tutaj, tutaj pani. To jest do wręczenia pani. Nie wiem, czy powiem jeszcze, że ogłosiliśmy te nagrody w poniedziałek, dzisiaj jest środa, więc wiele, wiele tych osób jest z terenu, więc z województwa świętokrzyskiego, więc być może nie mogli dzisiaj dojechać. Drugie miejsce przyznaliśmy pani Annie Michalskiej ze Staszowa, nie wiem, czy jest. O, jest, cieszymy się bardzo.
Gratuluję serdecznie.
Trzecie miejsce panu Kamilowi Kudryckiemu z Wilczyc. Jest pan Kamil? Jest. O, świetnie. Gratuluję.
Prosimy bardzo.
O, jeszcze dyplomy.
Gratuluję serdecznie. Proszę bardzo.
Ja się spytam, żeby nie przedłużać, czy są jeszcze laureaci konkursu filmowego, żeby upominki odebrać i, i dyplomy?
Drugie miejsce. Nie podniosą się nie. Proszę sprawdzić.
No chyba nikt nie dojechał już.
Dobrze?
W takim układzie pocztą prześlemy pozostałe upominki i dyplomy. I, i, i w zasadzie z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo za udział i zapraszam do dalszych edycji konkursu.
Dziękujemy bardzo, gratulujemy. Prosimy o Miejsce gdzieś na widowni. Aha, pamiątkowe zdjęcie jeszcze, tak. Do portalu informacji kulturalnej, Platformy Informacyjnej Wojewódzkiego Domu Kultury. Gratulujemy. I tak jak już kilka razy zostało podkreślone, ten konkurs w nowej odsłonie, połączony w trzech różnych kategoriach: film, fotografia i prace plastyczne. Za chwilę nowy regulamin i zaczynamy też tą drugą już odsłonę tego konkursu. Dziękujemy bardzo. Instruktor Wojewódzkiego Domu Kultury Małgorzata Kaczmarek. Dziękujemy. Tomasz Ilski, także instruktor działu animacji i edukacji kulturalnej. Proszę o przekazanie informacji na temat konkursu o Powstaniu Styczniowym.
Dziękuję. Brawa się należą oczywiście wszystkim uczestnikom. Ja przypomnę, że na konkurs napłynęło sześćdziesiąt jeden prac z całego województwa wykonanych w różnych technikach plastycznych. Oczywiście grono laureatów, ich pracę mamy przyjemność i okazję obejrzeć na holu głównym, na co oczywiście gorąco wszystkich serdecznie namawiam i zapraszam. Drodzy Państwo, przypomnę, że to była szósta edycja wojewódzkiego konkursu plastycznego pod nazwą Powstanie Styczniowe – Historia w barwie i kolorze. Żeby nie przedłużać, ja przypomnę, że komisja oceniała dwie grupy wiekowe w tym konkursie i były to trzynaście piętnaście lat i powyżej piętnastu lat. Jeśli można, to zaczniemy oczywiście od grupy młodszej, aby ich zachęcać w dalszym ciągu do, do uczestnictwa w naszych konkursach i nie tylko. I zaczniemy w kategorii wiekowej od trzynaście piętnaście od wyróżnienia, która to osoba jest z nami, mam nadzieję. Zajęła Wiktoria Dobrowolska, zdobyła wyróżnienie w tej kategorii ze Starachowic, ze Stołecznego Gimnazjum sto. Serdecznie zapraszamy tutaj do pana dyrektora.
Gratulujemy.
Serdecznie za-, zachęcamy do działań w dalszych latach. Trzecie miejsce w tej kategorii wiekowej zajęła Karolina Łuszczyńska z Publicznego Gimnazjum w Rudzie Malenieckiej. Zapraszamy tutaj do pana dyrektora. Drodzy Państwo, drugie miejsce Katarzyna Prędka z Gimnazjum imienia Świętej Jadwigi Królowej w Kielcach. Bardzo proszę, gratuluję. I pozostała ta najważniejsza pierwsza nagroda, e, która przypada w tym roku Klaudii Goli z Zespołu Szkół Gimnazjum numer jeden w Pińczowie. Zapraszamy do... Panie kierowniku, jakby Pan był uprzejmy jeszcze te nasze zeszyty rozdać naszym laureatom w tej kategorii wiekowej, to będę bardzo wdzięczny.
Mamy akurat tematycznie.
Tak.
Tutaj chwila dla fotoreportera i dla telewizji polskiej. Jest możliwość sfotografowania tej grupy wiekowej. A dołączą do nas na, na środek. W kategorii wiekowej powyżej piętnastu lat wyróżnienie. Drodzy Państwo, Dominika Wronikowska z Liceum imienia Kołłątaja w Pińczowie. Zapraszamy. W tej kategorii wiekowej zajęła trzecie miejsce Laura Chodorek z Liceum imienia Władysława Bronniewskiego w Ostrowcu Świętokrzyskim. Zapraszamy serdecznie. Drugie miejsce przypadnie Angelice Salu z Liceum Ogólnokształcącego imienia Staszica w Ostrowcu Świętokrzyskim. Chyba nie przyjedzie, tak? To był właśnie ten jedyny telefon, niestety Angelika nie przyjedzie do nas. Drodzy Państwo, Komisja Artystyczna w tej kategorii wiekowej zmuszona była i musieliśmy przyznać ex aequo autorom pracy, która oczywiście jest eksponowana na korytarzu, i to te osoby zajęły pierwsze miejsce. W związku z tym pan dyrektor i Rada Artystyczna przyznała właśnie pierwsze miejsce Martynie Miernik i, Agat i Agata Świątek. Czy są obecne? Bardzo proszę na środek. Te panie reprezentują ogólne Liceum Ogólnokształcące imienia Mickiewicza w Skarżysku Kamiennym. Czy jest y, Martyna Miernik? Nie ma. Czy koleżanka będzie mogła odebrać? Bardzo prosimy tutaj koleżankę o przekazanie pozdrowień i gratulacji od organizatorów. Tak, przekazujemy koleżance oczywiście nagrodę. Drodzy Państwo, do grona laureatów musi do, dołączyć no, uczestnik konkursu już chyba od trzech lat. I ja tu będę prosił pana dyrektora, żeby przekazał nagrodę i wręczył Erykowi Adamczykowi, który został uhonorowany dyrek- nagrodą dyrektora Wojewódzkiego Domu Kultury. Eryku, bardzo proszę tutaj na środek, a pan dyrektor omówi nagrodę.
Znaczy nie będę omawiał nagrody, aparat fotograficzny plus dyplom, natomiast chcę powiedzieć, że akurat pracę Eryka, do których sięgnęliśmy jeszcze z poprzedniego roku, tak nas zaintrygowały, no i całą komisję, że za chwilę ja Eryka zaproszę do siebie do gabinetu i złożę mu pewną ofertę. Myślę, że jego rysowanie, jego działanie plastyczne urosło do tego, że warto chłopaka wesprzeć i jako pierwszy młody talent spróbujemy go troszkę podpromować, jeśli się na to oczywiście zgodzi.
Wielkie brawa. Gratuluję.
Gratulujemy.
Proszę Państwa, na zakończenie wszystkim e, uczestnikom, wszystkim nagrodzonym serdecznie gratuluję i tak, aby przejść łagodnie do tego, co Państwa czeka dalej, chcę powiedzieć, że pan Jarosław Skulski będzie występował przed Państwem pod dużym obciążeniem. Toż kino w Wojewódzkim Domu Kultury funkcjonuje od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku.
Dziękujemy bardzo. Chwila dla fotoreporterów. Gratulacje dla wszystkich nagrodzonych. Dziękuję panie dyrektorze. Dziękuję panie Tomku. Prosimy o zajęcie miejsc. Przed nami spotkanie, na które państwo dzisiaj przybyli. Ta część najważniejsza. Panią Lidię Pasię poproszę o zabranie głosu. Oddaję mikrofon. Dziękuję serdecznie za tę chwilę udostępnioną.
Ja mam jeszcze taką prośbę dla, do uczniów, którzy otrzymali nagrody, bo tak przy okazji są osoby utalentowane w swoim rodzaju i w ramach Tygodnia Kultury Języka siódmego dokładnie marca w Kieleckim Centrum Kultury na małej scenie mogą się prezentować uczniowie, którzy mają swoje określone pasje i zainteresowania. Dlatego też serdecznie zapraszam na stronę Świętokrzyskiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli, gdzie jest y, informacja na ten temat. Y, seminarium Gdy pasja w duszy gra, bo takie talenty warto promować. Jest okazja, aby uczniowie mogli się zaprezentować właśnie w takim szerszym odbiorze i y, być dobrze odebranym. To tak, czekamy, kto już koniecznie musi wyjść, to, to, no to musi wyjść, tak? Natomiast za chwileczkę rozpoczniemy nasze spotkanie. O. Już, ponieważ jak już będzie monogram, to już jest no, nieelegancko wychodzić w trakcie, bo to redaktorce przeszkadza. I w tym momencie już rozpoczynamy. Ja już za wiele nie będę mówić, treść programa, programu naszego wszyscy znają, przedstawiłam na początku i zaczynamy spotkanie z teatrem.
Musiałam wyjść, bo teraz mi się nie zapali. Co? Na czym to skończyliśmy?
Potem podbijałeś salony Paryża. Mogłeś upajać i czarować swoją obecnością dwadzieścia, o, trzydzieści salonów po kolei. W Paryżu jestem zawsze w synkopach z innymi, mówiłeś. W Paryżu w salonach udawałeś swobodę. Kiedy wracałeś, piorunowałeś fortepian albo krzyczałeś, śmiałeś się, szedłeś spać, gasiłeś świecę i zaczynała się twoja Mój mały Chopino, mój Chopinetto. Proszę, otul mnie na chwilę swoją muzyką, która jest cudem. <laughs> I przypomnij mi jedną naszą bajkę. Szok! To nasze wielkie spacery tu w Nohant. Ty na ośle, a właściwie na oślicy, ja na nogach. Oślica była bardzo poczciwa, bo szła tylko wtedy, kiedy mogła trzymać nos w mojej kieszeni, gdzie czuła okruchy chleba. Pamiętasz, jak raz ścigał nas przedsiębiorczy osioł rozpłodowy, który dybał na jej cnotę? Broniła się mocnymi kopniakami. Ty śmiałeś się, krzyczałeś, a ja potraktowałam go parasolką. Brakuje mi, brakuje mi twojej twarzy, twojego głosu, twojego fortepianu. To znaczy, on tu jest, ale nikomu nie pozwalam na nim grać. Jest niemy od kiedy... Jest też drugi.
Na nim grywa moja córka Solange. <laughs> Ale mnie brakuje. Brakuje mi twoich małych smuteczków. Wszystkiego. Wszystkiego mi brakuje, aż do rozdzierającego dźwięku twojego kaszlu. Przyszedłeś, wzywałam cię, choć już wcześniej. Szop, ja cię ciągle słyszę. Idź. Idź sobie! Idź, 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 idź. Albo nie, albo... Albo zostań. Musi być tego jakiś finał. Szop? Szop. Szop. Ja przepraszam. Szop. Ja już jestem grzeczna. No i co teraz? Zapraszasz mnie do tańca. Szop, ja już tak nie tańczę.
Co? Dokąd prowadzi ten polonez? No co to jest? To brzmi jak Litwinka, którą cała Polska i cała emigracja śpiewała podczas rewolucji z tysiąc osiemset trzydziestego roku. Dość! Stop! Stop! W ten sposób do niczego nie dojdziemy. Nawet jak jesteś, byłeś kondensatem tych wspaniałych, rządzących się własną yy, logiką niekonsekwencji, na które tylko Bóg może sobie pozwolić. To teraz musimy sobie coś wyjaśnić, a właściwie to ja. Muszę cię zrozumieć, żeby sobie i tobie wybaczyć. Tak, tak. Drogi Fryderyku Chopinie! To ma być nasza ostatnia rozmowa.